A więc dzisiaj przebranżowiłem się. Kurs pilotażu, <laughs> a raczej prowadzenia tej łodzi zajął jakieś trzy sekundy, więc to prawdopodobnie ostatnie chwile, które zobaczycie na kanale Jestem Wolny, bo zaraz rozbijemy się o jakieś klify albo pójdziemy na dno. Płyniemy na Murter. Opłyniemy wyspę chyba jakoś naokoło, albo jeszcze jakoś inaczej. Wycieczka bardzo improwizowana, także zobaczymy. A tutaj jeszcze pojawi się link do pana Pawła, który takie wycieczki organizuje tutaj w Drage i okolicach. Jak?
Fajnie. Ja lubię takie, takie rzeczy.
<laughs> Kiedy ostatni raz pływałaś na morzu?
Tak. W ogóle. O, ostatni raz pływałam?
W Irlandii?
Nie.
Nie, w Chorwacji już.
W Chorwacji gdzieś na, na Korczule my byliśmy, tak? Tamtego roku.
A, no tak, no to to był maj, dokładnie rok temu, racja.
Tak. Tak. Fajnie, ja lubię. <laughs> Ale kiedy byliśmy na Inishmore, no to było nie, niezbyt przyjemnie.
No nie, to zupełnie coś innego. <laughs> Odpływamy.
Fajnie. Płyniemy na wyspy. A tu jest taka odpoczynkowa zona, ale nie wiem, ja nie zaryzykuję tu poodpoczywać, <laughs> bo to na takiej siatce, ale e, już pokazywali nam, że wszystko bezpiecznie. No fajnie. I fajnie, że to można wynajmować, sobie splanować jakiś weekend, nie wiem, kilka godzin albo może nawet dzień, albo cały weekend na takie wycieczki. No u nas takiego doświadczenia nie będzie, tylko kilka godzin, ale naprawdę fajnie. Tu bardzo dużo takich malutkich wysepek i no kiedyś może nawet coś z drona ponagrywamy. No bo teraz to trochę wiatr. <laughs>
Mhm.
Obecnie jesteśmy, to jest prędkość, którą lecimy, a mamy pod sobą trzynaście metrów.
Mhm.
Więc tak naprawdę jest bezpiecznie.
A.
W zasadzie mam tu jakieś piętnaście albo do osiemnastu różnych e, wskazań i żadnego z nich nie rozumiem, więc myślę, że jesteśmy w dobrych rękach. Módlmy się! <laughs> Nie no, a tak naprawdę to już bez, bez ściemy jesteśmy na autopilocie, także ja mam rączki tutaj, wiecie, i nic, nic się nie dzieje po prostu złego. Przynajmniej na razie.
Ale odczuwasz fajnie?
<laughs> Fajnie, no. Ja bym generalnie fajnie tak chciał, bo tu podobno tylko dwa przyciski służą do, do sterowania, więc jakby taki troglodyta jak ja pewnie by sobie poradził z prowadzeniem tej łodzi. <laughs> No przyjemnie. No naprawdę, ale to jest trochę creepy, że nikt teraz nie jest za sterami. <laughs> No nie no, przyjemnie.
Trzeba zawołać kogoś.
No. <laughs> Ja muszę zrobić... No dobra, ale żarty na bok. Płyniemy właśnie tam, to jest już Murter, więc dopłynięcie tam tak naprawdę z wybrzeża, e, dokładnie akurat nie Drage, bo wypłynęliśmy z innego portu, trochę oddalonego od Drage, e, zajęło nam na razie, no nie wiem, płyniemy na otwartym morzu jakieś mm, pięć do siedmiu minut, więc sądząc po tym, że Murter jest już w takiej odległości, to myślę, że jakieś dwanaście minut i będziemy gdzieś tam na wysokości miasta. Fajne będzie to, że opłyniemy wyspę tak jakby z kilku stron i zobaczymy miasto od strony właśnie morza, gdzie normalnie jakby dopóki właśnie nie płyniecie na czymś, no to nie jest to możliwe dla zwykłych śmiertelników. My jesteśmy niezwykłymi śmiertelnikami, dlatego pokażemy Wam taki właśnie widok. Dzisiaj pogoda dopisuje. Może myśleliśmy, że będzie niespokojny, ale my mamy już taki, chyba nie wiem, jakiś, jakiś lęk już po Irlandii, <laughs> jak kiedyś byliśmy, że spodziewamy się po morzu czegoś absolutnie najgorszego. Ale nie, no Adriatyk wyjątkowo dopisuje, pogoda też dopisuje. W tym momencie jest jakieś tam dwadzieścia jeden, dwa stopnie w pełnym praktycznie słońcu. Jak widzicie, niewiele jest chmurek, ale odczuwanie temperatury jest bardzo przyjemne przez tą właśnie morską bryzę. Tak naprawdę już zaczynam żałować, że będziemy płynąć tutaj tylko, no, gdzieś tak koło dwóch godzin, bo to jest naprawdę przyjemne. Ja mam ogólnie taki lęk przed głęboką wodą. Taki może nie, że strasznie się boję, ale mam taki respekt do dużej wody. I o ile na dużych promach zawsze czuję się względnie bezpiecznie, no to w sumie też tutaj czuję się bezpiecznie, ale te uczucie, że ta woda jest dużo bliżej ciebie, jest naprawdę magnetyzujące. Tak jak magnetyzujące są te widoki na te wszystkie maleńkie wyspy, które tutaj są. Także płyniemy na Murter. Jest pięknie.
No to płyniemy. Na szczęście wzięliśmy ze sobą mikrofon, bo bez tego w ogóle byśmy nie nagrali nic. Płyniemy pod e, polską flagą oczywiście z panem Pawłem. E, link do jego strony i do jego usług tutaj właśnie na Adriatyku, e, nieopodal Drage, znajduje się w opisie filmu i tutaj prawdopodobnie się wyświetli. Także zapoznajcie się. Przed chwilą sobie porozmawialiśmy, jakie opcje. W sumie ty słyszałaś bardziej, to może trochę po- powiesz więcej.
Tak, że to e, tygodniowe wycieczki, najbardziej takie e, tak, popularne, e, bo wychodzi taniej niż w jakimś hotelu czy coś takiego.
Popularne.
To od sześćdziesięciu euro, sześćset euro za e, tydzień, tak.
sześćset. Tydzień. Od osoby. I do tego dochodzą jeszcze jakieś dodatkowe opłaty jakby manipulacyjne, typu opłaty za porty, za cumowanie i takie inne podobne rzeczy, rozkładane po całej jakby <laughs> załodze, nazwijmy to. Są tutaj cztery kajuty.
Tak.
Cztery kajuty z podwójnymi łóżkami i każda kajuta ma swoją odrębną, indywidualną łazienkę, więc jakby możecie poczuć się bardzo prywatnie, pomimo małej tak jakby teoretycznie przestrzeni, wchodzicie tam pod pokład i nagle okazuje się, że są cztery sypialnie i zmieści się naprawdę dużo osób.
A cztery czy trzy?
Cztery czy trzy? Dobra, to zweryfikujemy.
Nie, ja myślę, że trzy e, i na sześć osób, ale sześć osób to naprawdę bardzo będzie komfortowo, bo osiem, no to już trochę ja <laughs> nie wyobrażam sobie, ale sześć osób to jak najbardziej.
<laughs> A. Tak, tak, to jest kawał łodzi. <laughs> No, no,
No i cały tydzień, wydaje mi się, że cena bardzo fajna i plus, e, że można zwiedzać różne wyspy.
tak,
E, Jeszcze trochę dopytamy może, jakie warianty istnieją, w jaką stronę można popłyć.
tak,
To to jeszcze powiedziemy, no a my już bardzo blisko do wyspy, to trochę pokażemy stąd.
tak. Co tam, walczysz z włosami? Pływając z panem Pawłem, jeżeli jesteście zorganizowaną grupą, potrzebujecie jednego takiego szefa wewnętrznego, który będzie mówił, że grupa jest zgodna co do planów i realizujemy na przykład taki plan. Możecie przyjechać ze swoim planem, zaproponować, że chcecie popłynąć tam i siam, ale najpopularniejszymi kierunkami i wariantami są
Do Trogiru, tak, od tej, tej wyspy Mur, Murter.
Murter,
I do Trogiru albo do Splitu. A також może być wariant po wysepkach, jak to, Karna? Karnaci?
Kornati, Kornati.
Kornaci. I to też jakby oczywiście bardzo różne takie, różne takie trasy, można to powiedzieć, że to trasy?
Tak, tak, myślę, że tak.
<laughs>
Nie, nie znam się na terminologii morskiej niestety. E, Dubrownik jeszcze, tak?
Nie, o Dubrowniku nic nie mówiliśmy, ale no, to, to, można, to można pytać.
Nie, Dubrownik. Nie, faktycznie. To chyba trochę za daleko może być. <laughs> Tak.
Na, na ile pamiętam, że może być taki jakby wariant, że Więcej chcecie zwiedzać jakichś takich plażyczków, tak, albo w restauracjach, to no jakby plan będzie różnić się. A jeżeli więcej miejsc i więcej na przykład wysepek, to to już inny, inny taki tryb.
Tak. I możecie płynąć też i pod żaglami, i nie pod żaglami, w zależności od tego, czy bardziej na otwartym morzu, czy gdzieś cumujecie częściej, odwiedzacie miasta.
E...
Także tutaj pan Paweł jest na tyle elastyczny, że pomoże wam na pewno zrealizować wasze jakieś tam zamierzenia, plany, fantazje, <laughs> albo zaproponuje coś własnego.
Tak, ale, ale najbardziej mi spodobała się to, ten, ta opcja, e, że na przykład jeżeli pod żaglem płynąć, to to wszystko będzie zależeć nie od pana Pawła, nie od was, a od wiatru.
No, od pana Pawła na szczęście też, no mimo wszystko trochę, bo ktoś musi to kontrolować.
Tak, ale wiatr, wiatr będzie kierować jakby gdzie, gdzie.
<laughs> Ale tak. Całą wycieczką.
Tak, tak, no to też takie fajne.
No, dopływamy do Murter. Zaraz wam pokażemy miasteczko. Ja wiem, że tego nie widać akurat, ale mniej więcej o... tutaj jest cmentarz. I tak sobie żartujemy z operatorką kamery, że Chorwacja ma najpiękniejsze cmentarze świata. Zawsze są na jakichś wzgórzach, gdzieś przy plaży, gdzieś przy wodzie. Ja wiem, że to musi mieć ogólnie swoje miejsce i to jest jakby zrozumiałe, ale naprawdę, no jeszcze nie widzieliśmy w Chorwacji cmentarza, który jest położony jakoś, nie wiem, zwyczajnie albo bez widoku. No to jakieś niesamowite. <laughs> Taki żarcik, ale to nie jest żarcik, to jest sama prawda. No, też bym tam poleżał, tylko nie za wcześnie. Kontynuujemy zwiedzanie Drage i okolic i zmierzamy na punkt widokowy Čelinka, z którego widać jezioro z jednej strony, takie duże, do którego zaraz się później udamy na wycieczkę, a z drugiej strony widać oczywiście Adriatyk i wszelkie inne wyspy i wysepki. dwadzieścia dziewięć stopni dzisiaj, więc w sumie jak latem. No, można tu podjechać samochodem do takiego rozwidlenia i ostatni odcinek pokonać yy, pieszo po takiej drodze. No, powiedzmy, że niezbyt komfortowej, ale możliwej do przejścia. Także idziemy na górę.
Jak tam?
No, widoczek już zaczyna się. Fajniusieńki.
O, tu już z jednej strony widać Adriatyk i wysepki. No, pięknie. Wygląda to pięknie. A z drugiej strony właśnie jezioro, też tam z punktem widokowym jednym, do którego będziemy zmierzać. Więc no, naprawdę ładnie. <laughs>
Kolorowo bardzo różni się tu, takie biruzowe. Takie in, taki inny kolor.
No i zaraz sprawdzimy, czy można tam się kąpać. Hehe. Wiesz co, jeszcze też myślę, że to jest atrakcja dla takich ludzi typu my właśnie, że a coś masz na czole, ci mucha usiadła. <laughs> Jeszcze. Że można tu podjechać jak najbliżej <laughs> atrakcji. <laughs> Jak najbliżej atrakcji i dojść tylko ostatni kawałek. A nie, że w górach trzeba zapierniczać cały dzień, żeby coś zobaczyć.
Nie jesteśmy.
Nie. Jak?
Fajnie, podoba mi się.
Polecamy. Punkt widokowy.
Mhm.
Zapraszam na dół.
Często przede wszystkim.
Tylko dla ludzi o mocnych nerwach. <laughs>
Nie no. Idziemy jeszcze. Ciekawe, czy to jest, są poskoki.
Ja też o tym pomyślałem. Pikniczek robimy na starożytnym stole, takim <laughs> kamiennym. A tak naprawdę to dalej jesteśmy na tym wzgórzu e, Celinka. E, zaraz wam pokażę. No tak wygląda ogólnie Drage, czyli taka wioseczka. Zaraz ja tu muszę tylko lustrzane odbicie zastosować w swojej głowie. Tutaj widać zatokę, a nasze miejsce jest, słuchajcie, o tutaj gdzieś. Tutaj jest nasz domek. I tutaj jest Drage, i tutaj jest operatorka kamery. <laughs> A z drugiej strony jest właśnie jezioro. Jak się to jezioro nazywało? Nie pamiętamy, ale zaraz się dowiemy, bo tam są drogowskazy. Nie no, wyleciało mi z głowy, ale tam się też wybieramy. No i taki skromny punkt widokowy. I tam, gdzie możecie się wdrapać i mieć taką naprawdę super panoramę trzysta sześćdziesiąt stopni na całą okolicę. Już się chmurzy, więc w sumie dobrze, że przyjechaliśmy tu w okolicy południa, bo tak naprawdę pogoda znowu ma się zepsuć na koniec. Papa, zostawiam cię. <laughs> Pogoda ma się zepsuć i myśleliśmy o tym, żeby jednak jakiś tam zachód słońca stąd obejrzeć, bo na pewno jest stąd widoczny cudownie, ale niestety to się raczej nie uda, bo pogoda jest bardzo dynamiczna w maju, kiedy tu jesteśmy. Także za chwilę jedziemy nad jezioro po drugiej stronie.
Tak w ogóle myślę, że Okej, trochę marudzimy na pogodę, tak? E, ale no, nie oczekiwaliśmy, że w maju będzie perfekcyjna pogoda. Bo wiedzieliśmy, że może być, być e, różnie. No i tak naprawdę okej, jak na maj. Wydaje mi się, że to jeszcze całkiem spoko. <laughs> Tylko dwa dni była tak burza tu. Nie wiem, przyjemno, fajne widoczki, bardzo dużo żaglówek dzisiaj, bo trochę wiatr. Podobają mi się takie miejsca i to ciekawe, że to weekend i tu nikogo prawa, prawie nie ma.
A my bardzo lubimy, kiedy nikogo nie ma. Jesteśmy nad jeziorem Vransko na punkcie widokowym Kamenjak. E, takie pierwsze zaskoczenie to fakt, że żeby tu wejść i popatrzeć, to trzeba zapłacić jeszcze pięć euro od osoby, ale za to macie jeszcze wejście do dwóch innych e, miejsc, między innymi w jakiś tam birdwatching chyba w Pakoštane i coś tam jeszcze, chyba jeszcze jakiś punkt widokowy.
Trzy czy trzy, trzy miejsca jeszcze dodatkowe.
No, e, moja operatorka kamery cieszy się tutaj, jak widzicie, bardzo dużym zainteresowaniem. Tutaj masz coś. <laughs> Także jakby coś, to nie nakładajcie białego ubrania, bo będziecie traktowani jak kwiatuszki, co w sumie ma jakiś sens i wytłumaczenie. E, tak, pogoda jest taka, no właśnie znowu niebo jest takie mleczne i, i tak dalej.
Ale ja mam czym bronić się.
Widzicie w tle e, właśnie jezioro, a tam jeszcze dalej archipelag wysepek i wysepuńków, właśnie już na morzu. E, jest tu jeszcze kawiarnia, można wypić tam kawę, piwo, jak nie prowadzicie auta, czy tam czegoś innego, podejrzewam. Nie wiem, czy akurat coś zjeść można, ale wydaje mi się, że, że tak. Widok jest fajny, ale czy warto, żeby aż tutaj tak jechać? No myślę, że jak jesteście w okolicy, to tak, ale żeby jechać specjalnie, to nie. I w sumie tak pomyśleliśmy, jadąc tutaj w to miejsce, że Drage i okolice, to jest całkiem niezła baza wypadowa ogólnie, jeśli chcecie zwiedzać aktywnie, bo po środku jesteście między Zadarem a Splitem chociażby. Do Zadaru jest akurat trochę bliżej, no ale tutaj też jakieś punkty widokowe, to jezioro i tak dalej, więc chyba jest co oglądać.
Nie, mi na przykład podoba się bardzo taka fajna terytorium, e, fajnej. E, zachowano wszystko, no i nie wiem, widok bardzo ładny. Widać, że jezioro, a tam Adriatyk i kolor bardzo różni się.
Mhm.
I to chyba mniej więcej tyle z Drage. W samej miejscowości jakby nie, nie bardzo jest co nagrywać. Oprócz dwóch otwartych restauracji są po prostu domy, domeczki i tak dalej. I w sumie myśleliśmy, że nagramy odcinek z Pakosztana, ale wczoraj jechaliśmy przez Pakosztanę samochodem, tak żeby zobaczyć z drogi, czy w ogóle jest tam warto coś zobaczenia. I zaraz będą fani Pakosztany mówili, nie, to jest najlepsze miejsce w Chorwacji, nie znasz się i w ogóle. No i na Pakosztanę za bardzo nie mamy ochoty się poznać, więc wybaczcie, ale odcinka z Pakosztany, no chyba tam jak jedziemy po prostu przez miasto.
Ale troszkę pokażemy.
Jak chcecie zobaczyć kościół na przykład, to, to zobaczycie.
No cóż, jesteśmy już po rejsie.
Po rejsie na Murter, który w sumie okazał się nie rejsem na Murter, tylko rejsem wokół Murter, bo nawet nasza noga niestety nie postanęła na samej wyspie. Mieliśmy nadzieję, że to będzie nasza kolejna wyspa, którą odhaczymy w Chorwacji, bo nasze nogi stały co już na Hvar, na Bracz, na Korczuli, na Čiovo. No i teraz mógł być Murter jako piąta, ale piątą będzie mm, Pag, a szóstą będzie e, Krk. No, ale właśnie, jesteśmy po rejsie. E, ja mam takie wrażenie, że nie do końca jakby tydzień spędzenia na takim katamaranie to jest moja bajka, ale rozumiem, że komuś może się podobać, więc ja myślę, że jeżeli ktoś szuka takiej morskiej przygody, to jak najbardziej yy, skorzystajcie z linku w opisie, może będziecie w okolicy, to, to może skorzystacie z oferty pana Pawła. A tobie jak się podobało?
Podobało mi się, ale podobało mi się to, że to krótka wycieczka. Nie wiem, mo- mogę jeszcze wyobrazić sobie, że to będzie na dzień, tak? Z zwiedzaniem jakichś innych wysp, z wychodzeniem na jakieś plażyczki.
Mm.
E, chcieliśmy zajechać do takiej kawiarni, gdzie można zaparkować taki sprzęt. <laughs>
Wodny, wodną taksówkę jakąś tam. <laughs>
E, tak, ale niestety no, było zamknięte i tylko od dwunastej, a my bardzo wcześnie zaczęliśmy e, naszą wycieczkę. No nie, na, na siedem, siedem dni to too much.
Trochę za, trochę za długo, no dla mnie też. No ale tak jak mówisz, no dzień jeszcze, może ewentualnie jedna noc, no może weekendowo, gdyby było dużo alkoholu, to dałoby się to wytrzymać. Nie no, żartuję oczywiście. E, ale nie na żarty możemy powiedzieć, że to już nasz kolejny dzień właśnie tutaj w Drage, w kompleksie Island of Heron. Do tej pory było tutaj pięć domków plus chyba dwa o takim wyższym standardzie i je wszystkie teraz pokażemy w ramach przebitek, albo już, już je zobaczyliście. Ale też przy okazji otworzyły się nowe dwa domki właśnie w ramach tego kompleksu i też właśnie teraz możecie je zobaczyć. Także skorzystajcie z linka, który wyświetlił się Wam teraz na wideo i też jest taki klikalny link, wygodniejszy trochę w opisie tego filmu. Z racji tego, że te dwa nowe domki pojawiły się dopiero teraz, dosłownie jakby byliśmy, byliśmy przed chwilą w nich, Kiedy one jeszcze nie przyjmowały gości, kiedy dopiero zostały urządzone, no to terminy jeszcze nawet na aktualny rok są dostępne, a to jest akurat miejsce u Polaków, więc jeżeli ktoś chce wspierać rodzimy biznes, to jak najbardziej ma taką możliwość właśnie w Drage. Drage to jest taka mała miejscowość, w której się teraz znajdujemy. To jest miejscowość na pograniczu Dalmacji Północnej, jeszcze w Dalmacji Północnej, jest już bardzo niedaleko do Dalmacji Środkowej, także taki punkt wypadowy też może być i na północ, i na południe, więc można skorzystać. Pogody oczywiście nie gwarantujemy, my akurat jesteśmy w maju, więc widzicie to, co widzicie, ale to nie przeszkodziło, żebym opalił się bardzo w rumiany sposób, no bo nie chciałem niczym się tutaj mazać i w ogóle moja małżonka, operatorka kamery, bardzo mnie zachęcała do tego, ale ja powiedziałem, nie, chcę być, chcę być z kolorem po prostu po tym <laughs> majowym wypadzie do Chorwacji. No i pewnie zapłacę za to wysoką cenę w postaci zdzierającej się skóry. <laughs> Dobrze, co my jutro robimy? Jedziemy do Zadaru, podobno.
Fajnie.
Z Zadaru też będzie film. Kiedy on będzie, tak naprawdę ciężko powiedzieć. Na pewno nie za chwilę, może czerwiec, może lipiec, w zależności od tego, kiedy uda się go złożyć, bo tych filmów no, stworzyliśmy już teraz, one są oczywiście w takiej fazie produkowania się. Jest ich sporo, więc musicie cierpliwie poczekać, a w ramach oczekiwania właśnie na kolejne filmy możecie też przeczytać książkę o Chorwacji, o życiu w Chorwacji, o przeprowadzce do Chorwacji, o, mm, o takich rzeczach jakby i codziennych, i niecodziennych, ale wszystko wokół Chorwacji. Tę książkę napisałem jakiś czas temu i jest dostępna na stronie jestem wolny kropka p l. Jest to e-book w formie P D F-a bardzo, bardzo ładnie wydanego, przynajmniej tak mi się wydaje, że ładnie wygląda. Także jest coś do poczytania, do pośmiania się, do może poznania nowego spojrzenia na Chorwację. Zachęcam wszystkich do lektury. I cóż, to tyle na dzisiaj. Do zobaczenia.
Bok.